6 grudnia w naszym mieście nie zabrakło Mikołaja. Najpierw funkcjonariusze i pracownicy cywilni z wejherowskiej komendy zorganizowali akcję Błękitny Mikołaj. W jej ramach Mikołaje odwiedzili dzieci przebywające w szpitalu specjalistycznym w Wejherowie oraz dzieci z samorządowego przedszkola nr 2 imieniem Kubusia Puchatka i przedszkola dla niesłyszących w Wejherowie. Od świętego Mikołaja i jego pomocników, czyli stróżów prawa, maluchy otrzymały pluszowe maskotki i książeczki. Ponadto dzieciom podarowano także policyjne gadżety, takie jak elementy odblaskowe poprawiające bezpieczeństwo podczas poruszania się po drogach. Przekazane one zostały przez Fundację Militarnie Dzieciom, która wspiera policyjną akcję. W trakcie spotkania nie zabrakło także dobrych rad i wskazówek ze strony funkcjonariuszy na temat bezpiecznych zachowań. To nie koniec niespodzianek, jakie 6 grudnia odbywały się w Wejherowie. Tradycyjnie na rynku pojawił się święty Mikołaj. W tą rolę wcielił się prezydent miasta Krzysztof Hildebrandt. Towarzyszyła mu królowa śniegu, skrzat Kacper i Muminki. W czasie mikołajkowego spotkania wręczone zostały nagrody laureatom konkursu na najpiękniejszą ozdobę choinkową. Na zakończenie Mikołaj zaprosił milusińskich do wesołego szaleństwa przy świątecznej muzyce i wspólnej zabawie. Oczywiście nie zabrakło licznych konkursów dla dzieci. Podczas imprezy na placu Jakuba Wejhera włączono świąteczne iluminacje w mieście.